Cześć Wam kochani, z tej strony Wróżka Tarocistka Agafi. Witam Was w dzisiejszym filmie e, horoskop e, na sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci w aspektach miłość, praca i zdrowie, plus dodatkowe karty, o czym nie wiesz, dla lwa, panny, wagi i skorpiona. E, jeśli jesteście poprzednimi znakami zodiaku, zapraszam Was na poprzedni film na moim kanale, a jutro będzie kolejna y, część tutaj horoskopu, czyli dla strzelca, koziorożca, wodnika i ryb. Ok, kochani, zaczynamy tutaj sobie od e, lwa, tak, czyli mamy lwy, a, i patrzymy co u lwa. Co dla lwa, co dla lwa na sierpień. Na sierpień, miłość, praca, zdrowie. Lew, sierpień, lew, sierpień, lew, sierpień. Dobra. Ok, potasowane karty. Ja już tutaj zmieniam obraz. Patrzymy, co tutaj w sierpniu. Dwa, trzy, dwa, trzy, cztery. Miłość. Patrzymy, co w sprawach pracy. Dwa, trzy, cztery. Praca. Patrzymy, co w sprawach zdrowotnych. Mhm. Cztery. I o czym nie wiesz? O czym nie wiesz? Dobra. I teraz tak. Eee, mnie się tutaj pokazuje jakiś mężczyzna, ktoś. Mogła to być osoba, która cię w jakiś sposób okłamywała bądź oszukała cię na coś. Ten mężczyzna. I karty tutaj pokazują, że jest w sierpniu szansa, że coś odzyskasz utraconego, to co ta osoba ci, ci cię, nie wiem, okradła, czy po prostu um, utraciłaś co, coś przez tą osobę, to jest szansa na to, że tutaj coś odzyskasz a, od tej osoby, tak? Bo ta osoba cię okłamywała, ta osoba mogła coś przysłowiowo cię okraść pod każdym jednym względem. I coś tutaj będzie odzyskane od tej tutaj osoby. No i karty też pokazują, że no... Mm, będziesz miała takie jeszcze stany jakieś depresyjne przez tą osobę związaną. Ja jakieś takie będziesz jeszcze przeżywać, to powiem szczerze. Um, będziesz po prostu przeżywała. Przeżywała, będziesz takie miała stany depresyjne, takie stany melancholii. Będziesz jeszcze przeży- przeżywać tą osobę, ale tutaj w pozytywie coś możesz od tej osoby odzyskać. Praca. Pokazują mi się tutaj jakieś prace za granicą, jakieś wyjazdy, ale zwróć uwagę, bo mnie się tutaj pokazuje coś nowego, tak? Poczekajcie. Jakieś wyjazdy za granicę mi się tu pokazują. Mm, ale przy karcie głupca. <clears throat> Karta głupca. Karta głupca to są raczej krótkie wyjazdy. Przy karcie głupca, także to nie będą jakieś... E, to nie będą... <coughs> To nie będą jakieś, e, kochani, e, długie wyjazdy, to będą jakieś krótkie wyjazdy za granicę, mm, ale będą tutaj duże przeszkody, jeśli chodzi o wyjazdy, to będą jakieś krótkie wyjazdy za granicę, mm, ale y, te wyjazdy nie będą raczej pozytywne. Tam będą ludzie, którzy um, będą po prostu um, będą knuli intrygi wobec was, tak? Którzy e, będą po prostu um, wredni, którzy będą jakieś, jakimiś e, tutaj oszustami, którzy będą wam wbijali noże w plecy przysłowiowo, tak? Przez to też będziecie mieli dużo lęków, dużo obaw, karty pokazują, dużo stresów i nerwów, bo to mi się pokazuje jako praca, tak? Czyli tutaj wyjazdy za granicę związane z pracą, coś nowego, ale tutaj będą trudności z tymi wyjazdami, dużo fałszywych osób, ktoś będzie wam próbował wbijać noże w plecy, dużo lęków, dużo obaw, ale przy karcie Księżyca też dużo yy, kłamstw, dużo takich rzeczy yy, niefajnych, bym powiedziała, dużo kłamstw, przede wszystkim kłamstw, yy, karta Księżyca tutaj powie. Więc kochani, yy, przemyślcie sobie takie właśnie wyjazdy za granicę właśnie, bo tutaj um, nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. E, także przepraszam Was, kochani, ale tutaj e, miałam tutaj e, klupanie do drzwi. Okej. Ser, e, serce, Boże, ale to też serce w zdrowiu. E, zwróćcie, kochani, uwagę na serce przy karcie śmierci. Czyli tutaj zwracamy uwagę na serduszko. Um, I też jakieś stany zapalne tutaj mogą być, też w obrębie coś serca, więc zwracajcie na takie rzeczy uwagę, bo tu karty pokazują stany zapalne w obrębie serca. Takie tutaj rzeczy otóż mogą, mogą się e, dziać. Dobra, lecimy dalej. O czym nie wiesz? I patrzymy sobie tu. Dobra, o czym nie wiesz? Są jakieś osoby tutaj zazdrosne w twoim otoczeniu. Osoby, które mogą podkładać ci przysłowiowe kłody pod nogi, ale są zazdrosne. Mogą to być osoby, które atakują cię jakoś energetycznie. Mm, ale przede wszystkim osoby mega zazdrosne o ciebie, to na pewno przy siódemce buław. Czyli tak jak gadam, mega zazdrosne osoby po prostu w twoim otoczeniu tutaj mogą być. Bardzo konfliktowe osoby, um, które cię mogą, tak jak mówię, atakować. Ty tych osób możesz nie zauważać, po prostu karty pokazują, więc tutaj um, ta dwójka mieczy też mówi, żebyś e, ściągła przysłowiową opaskę z oczu i popatrzała na to z innej, innej perspektywy, yy, bo może być ktoś taki, kto cię atakuje po prostu tutaj. Um, dużo zazdrości ze strony innych osób, ktoś cię może atakować, e, ktoś tutaj może robić po prostu e, w twoim życiu No takie zamieszanie bym powiedziała, tak? Ale tak przede wszystkim ataki i zazdrość. To, to takie dwa punkty. Um, no i to też y, może sprawiać, że ty po prostu będziesz niespokojna, um, będziesz niespokojna, nieułożona, e, brak harmonii będzie w twoim życiu, karty pokazują, um, niespełniona tutaj karty, tak, tak będziesz tutaj, um, będziesz taka, taka osowiała po prostu, właśnie przez te takie osoby. Cała jakby taka twoja radość życiowa, taki, taki power, taka energia, taka radość właśnie przez takie osoby mogą po prostu o, y, odejść od ciebie i ty tych osób nie zauważasz, a po prostu y, musisz y, ściągnąć przysłowiową opaskę z oczu i starać się po prostu zauważać te osoby. Okej, dobra. Mamy lwa. Lecimy dalej z tematem. Lew. Patrzymy na pannę. Czekajcie, się tylko napiję. Panna. Dla panny, dla panny, dla panny, dla panny, dla panny, dla panny, dla panny na sierpień. Dziesiątka kielichów. Karty mi pokazują tutaj, że coś w rodzinie e, może się tutaj dziać, ale raczej szczęśliwa rodzina na sierpień. Mnie się tutaj pokazuje dużo szczęścia w rodzinie, dużo radości, dużo spokoju, dużo harmonii. E, sierpień będzie e, miesiącem takim spędzonym w gronie rodziny, ale też karty tutaj pokazują, że warto tutaj e, spędzać ten czas z rodziną, nie tylko na przykład praca, praca, praca i obowiązki, ale też poświęcić ten czas rodzinie. Dobra. Okej, ja już patrzę, co tam w miłości te panny. O, kochankowie. Piątka buław. Król buław. Mm. Oj, nie, już nie fajnie. <laughs> Praca. Dwa. Trzy. Cztery. Zdrowie. Dwa. Trzy. I o czym nie wiesz? A to o czym nie wiesz, to ja sobie wyciągnę może inną talię, bo tak jakoś mam ochotę spróbować z inną talią ją wyciągnąć. O, dobra. Mam też jeszcze tarota od Ciro tutaj. Tego Grand Lux. On też jedynie to jeszcze ten Grand Lux to tak jeszcze spoko. Zobaczymy, jak mi się tym będzie. Pokażcie mi tu karty dla panny, o czym nie wiesz, o czym nie wiesz dla panny, o czym nie wiesz, o czym nie wiesz.
Czy, czy ja je będę umiała w ogóle odczytać? Mhm. Dobra, no. Okej, i teraz tak w miłości. Mnie się tu pokazuje yy, kochanek. Może tu być ktoś, jakiś mężczyzna, może to być ktoś do romansu, kochanek, tak? Tak jak mówię tutaj. Ale to też może być um, ktoś, z kimś tworzyliśmy związek, ale mnie się raczej pokazuje kochanek, tak? E, po prostu znajdziesz, możesz sobie znaleźć kochanka, karty pokazują w sierpniu, czyli to jest ktoś do romansu, ktoś do romansu, po prostu kochanek. Mnie się karty pokazują bardzo negatywna osoba, bardzo toksyczna, manipulant, ciężki charakter, paskudny mężczyzna, osoba do romansu, ktoś, to jest um, ktoś, kto chce być w ukryciu przede wszystkim, tak? Karty pokazują. Przy dziewiątce buław e, będziesz miała po prostu w pewnym momencie tego, tej, tej osoby już dość, bo ta osoba może cię przysłowiowo, przysłowiowo w jakiś sposób zranić i ty będziesz już miała tej osoby po prostu dość i przy dziesiątce buław ta osoba może naprawdę cię tutaj jakoś przygnieść psychicznie, um, jakoś przygnieść tak, yy, przygnębić, bym powiedziała, przygnieść psychicznie, przygnębić, karty pokazują. Um, także um, może to być nawet ktoś, kto jest jakimś tyranem, także naprawdę zwróćcie uwagę na taką osobę, bo naprawdę nic dobrego z tego nie wyjdzie. To jest ktoś paskudny, będziecie miały naprawdę ciężko z taką osobą, bo ta osoba was może zranić, karty mi tutaj pokazują przy dziewiątce buław, ale ta osoba też usiednie na was psychicznie i to tak porządnie, może was po prostu psychicznie skrzywdzić. Jeśli chodzi o sprawy tutaj em, pracy, to mnie tutaj karty pokazują mm, jakieś... Mm, e, coś nowego do ciebie idzie w pracy, tak? Coś tutaj nowego się otwiera przed tobą, jeśli chodzi o sprawy pracy. Coś tu nowego idzie. Coś się nowego otwiera em, do ciebie. Względem ciebie karty pokazują. O, więc coś nowego idzie do ciebie. Ty być może chcesz coś nowego otworzyć, tak? Przed sobą. Być może masz jakieś nowe możliwości. Ty chcesz jakieś, ty chcesz mieć jakieś nowe możliwości przed sobą. Ty chcesz jakby sama y, sobie jakąś furtkę otworzyć, karty pokazują. Ale tutaj mnie się pokazuje, że będą jakieś trudności w pracy i te trudności w pracy mogą być spowodowane przez szefa. I przez szefa mogą być spowodowane trudności w pracy, tak? I tutaj ty też chcesz utworzyć też te nowe przed sobą, jakąś nową furtkę, ale karty pokazują, że no nie do końca to wypali. Nie do końca to wypali po prostu, no. Ty byś chciała otworzyć jakąś nową furtkę przed, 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 yy, sobą, coś nowego zacząć, ale no kart przy szóstce była w negatywie, no nie wypali to do końca, także no i tutaj trudności w pracy, coś związane tutaj z, mm, z kierownikiem, z szefem tutaj mnie się będzie pokazywać. Um, jeśli chodzi o sprawy zdrowia, to już patrzymy, kochani, co mnie się tutaj pokazuje. Mm, kapłanka, układ rozrodczy na pewno. Układ rozrodczy, hormony. To na dzień dobry, układ rozrodczy, hormony, to musicie zbadać, bo tu się mm, pokazuje cały układ moczowo-płciowy. Cały układ moczowo-płciowy, układ rozrodczy, hormony, wszystko. I też możecie mieć problemy na, y, taki na tle psychicznym, czy jakieś zaburzenia emocjonalne przez hormony. Um, o czym nie wiesz? Możesz coś otrzymać. Y, tutaj karty pokazują. Y, jakieś szóstka, to jest szóstka monet? Szóstka monet. Um, tu możesz otrzymać jakieś, jeśli macie jakieś fundusze urzędowe, które do Was idą, tak? Jakieś macie fundusze urzędowe, coś z urzędu i tak dalej, papierologię. Um, mogą być one, coś może tutaj wyjść nie tak z tym. Coś, jakieś fundusze urzędowe związane z jakimiś finansami, coś może tutaj pójść nie tak, po prostu karty pokazują, bo te fundusze urzędowe mnie się pokazują coś związane z domem. Fundusze urzędowe związane z domem, ale to też są finanse. I coś tutaj nie do końca pójdzie tak, te fundusze urzędowe raczej nie będą pozytywnie rozpatrzone dla domu i coś tutaj będzie, to jest coś z finansami związane, bo tu też jest jakaś niestabilna sytuacja mm, i finansowa, ale też niestabilna sytuacja związana też z tymi tutaj mm, z funduszami urzędowymi, czy ogólnie z jakimiś sprawami urzędowymi i związane z finansami, to będzie tu jakaś niestabilna sytuacja e, związana z jakimiś u, tutaj finansami urzędowymi dla domu, tak? Czyli to jest właśnie tak e, się to rysuje. Dobra. Pannę. Pannę. Teraz będą. E, panna. Karty sobie lew, tak, dla lwa. Pannę. Dla wagi. Patrzymy, co dla wagi. Dla wagi, dla wagi, dla wagi. Co dla wagi na sierpień? Dla wagi na sierpień.
Ja sobie weźmę w przełożeniu, zobaczę. Eee, I teraz tak, mnie się tu pokazują jakieś podróże w sierpniu. Jakieś podróże. Um, zwróćcie uwagę, bo może być w tych podróżach dużo ludzi, którzy mogą wywoływać zamęt i chaos w takich podróżach, tak? Czyli podróże i dużo ludzi, którzy mogą wywoływać zamęt i chaos w takich podróżach na sierpień. Um, ty będziesz być może miała jakieś takie poczucie rezygnacji z tej podróży, nie będziesz chciała już po prostu w ogóle, może być jakiś ktoś, kto będzie, już nie mówię, że jakieś grono ludzi, którzy, być, które, którzy wywołają chaos, ale może być ktoś, kto tam wywoła jakiś bardzo duży chaos y, y, w tej podróży i ty będziesz po prostu już chciała zrezygnować po prostu z tej podróży i nie będziesz chciała dalej jakby jej kontynuować, nie? No dobra, waga. Patrzymy na wagę. Miłość, praca, praca. Patrzymy co w zdrowiu. Zdrowie i patrzymy co, o czym nie wiesz. O czym nie wiesz. Dobra. I teraz tak. Co w miłości? Mm. Okej, no i teraz tak, mnie się tu pokazuje jakiś brak stabilizacji, brak jakby harmonii. O, tutaj już na dzień dobry um, w relacjach. I karty mi tutaj pokazują dla osób samotnych właśnie, że możecie wchodzić w jakieś romanse, ale tu będziecie wchodziły w jakieś romanse z mężczyzną. Um, może to być mężczyzna w okolicy, nie wiem, czterdziestym, pięćdziesiątym rokiem życia. Um, ktoś, kto zakłada drugą maskę, ktoś, kto um, ma ukryte dno, ktoś, kto nie jest szczery, z, taką, z takim mężczyzną możecie wchodzić w relację, ale od tego mężczyzny nie otrzymacie nic, oprócz po prostu spraw fizycznych. No i to raczej nie da ci żadnego poczucia tutaj bezpieczeństwa, stabilizacji ani nic takiego. A jeśli chodzi o sprawę pracy, co mi się tutaj pokazuje? Um, w pracy może być kobieta um, starsza jakaś, która może wywoływać jakiś zamęt, jakiś chaos tutaj, jakieś dużo nerwów w pracy mnie się pokazuje.
Taka kobieta może wywoływać. Karty pokazują, żeby ją obserwować przede wszystkim. Obserwuj tą kobietę. Um, jakie ona, jakie ona robi ruch, jaki, co ona robi. Um, karty też pokazują tutaj um, zwolnienia chorobowe pod koniec sierpnia, tutaj mnie się pokazują. A jeśli chodzi o sprawy zdrowotne, już patrzymy. Hmm, tak, dwójka monet. E, już patrzymy, kochani. No mnie się tu pokazują przede wszystkim e, tutaj jakieś... E, zwróćcie uwagę na jakieś skręcenia, złamania, żeby jak gdzieś latacie, czy biegacie, czy coś, żeby sobie czegoś nie skręcić, nie złamać, bo tutaj karty pokazują, że może coś takiego nastąpić, więc trzeba zwrócić po prostu e, uwagę. A bóle głowy mogą się pojawić w sierpniu i przy tutaj em, trójce kielichów em, bóle głowy też mogą być związane tutaj ze stresem. Bóle głowy, stres. Um, no, tak się to tutaj pokazuje. Zwróć uwagę na hormony. Um, o czym nie wiesz? O czym nie wiesz? Poczekajcie, ja mam to tak bardziej to o czym nie wiesz. Tak? Dobra. O czym nie wiesz? E, kogo, ktoś, kogo poznałaś z zagranicy, e, jeśli wchodziłaś w jakąś nową relację międzyludzką i jest to ktoś z zagranicy, to jest to oszust e, i to jest ktoś, kto nie jest szczery, może cię okłamywać i to jest osoba, która może mieć e, inne kobiety na boku. To jest o czym nie wiesz. Dobra, i to jest dla wagi i dla skorpiona. Dla skorpiona. Dla skorpiona, dla skorpiona, dla skorpiona, dla skorpiona na tutaj sierpień. Miłość. Patrzymy na miłość, patrzymy na sprawy pracy. Patrzymy na sprawy pracy. Zdrowie. I o czym nie wiesz. Ok.
Dobra. Okej, czytamy. Okej, i jeśli chodzi o miłość, mnie się pokazuje tutaj tak. A możesz z kimś pisać we formie pisemnej, tak? Czyli możesz zacząć z kimś pisać. Karty pokazują, przy szóstce buław to będą takie chwilowe, taki słomiany zapał, chwilowe dobre wiadomości, wow, z kimś piszę, kogoś poznałam. A, ale bardzo szybko się to zakończy, ponieważ y, wyjdzie na jaw, że ta osoba jest po prostu y, nieszczera, jest oszustem, także e, to będą tylko takie fajne, chwilowe pisanie, super, pięknie, cudowne, cudownie znalazłam wspaniałego mężczyznę, e, bardzo szybko się to zakończy, bo się okaże, że to jest oszust. Nie? No, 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 tak to się pokazuje. Także no, kochani, powiem wam szczerze, nie fajnie mi się tutaj to rysuje. Nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. Um, no, nie fajnie. Um, w związkach tutaj mogą być jakieś zakończenia czegoś. W związkach ktoś nie był szczery z tobą, ktoś się oszukiwał. Chcesz to zakończyć, będzie, będzie jakieś zakończenie tego, e, transformacja, to ktoś też, też coś... E, to też ci da na przyszłość e, tutaj mm, jakby lekcję życiową, mm, czego nie robić, jeśli miałabyś kiedyś przyszłego partnera. A, I takie zakończenie da ci poczucie szczęścia, radości, spełnienia, tak? Że to zakończysz taki związek. E, ósemka buław, mogą być jakieś tutaj kontakty es em esowe, wiadomości wymieniane z tą osobą, na przykład, nie wiem, w formie jakiejś, nie wiem, kontaktowanie się w formie prawnej i tak dalej. Eee, w pracy. Mnie się tutaj pokazuje tak, że możesz zaczynać w pracy, możesz zaczynać na przykład em, coś nowego w pracy, tak? Jakieś nowe projekty, coś nowego w pracy, możesz zaczynać, coś, jakieś nowe biznesy, nowe projekty w pracy, ale twojej rodzinie się to może nie podobać, być może za dużo będziesz pracowała, być może e, za dużo godzin i tak dalej. Twojej rodzinie się to może nie podobać, e, jakby te nowe przedsięwzięcie twoje. I karty mi też pokazują w pracy inspekcję. Inspekcję w pracy. Więc zwróćcie na to uwagę, bo tutaj inspekcje mogą być. Może to być starszy mężczyzna wiekiem, e, przyjść taka osoba i to mogą być inspekcje i to będzie tutaj w pracy. Powinny one przejść pomyślnie. Um, patrzymy co dalej. Um, zdrowie. Stany depresyjne, nerwicowe, bezsenność mnie się tutaj na sierpień pokazuje do skorpionów. E, na dzień dobry. Um, tutaj e, przy słońcu. Słońce, słońce e, też często mówi o e, sercu, więc też zwróćcie uwagę na serduszko. E, Sło- tutaj, tak jak mówię, stany nerwicowe, stany depresyjne, ale to też się może przekładać na przykład na nerwicę serca, tak? Czyli to też może się być powiązane jedno z drugim. Um, I tutaj um, król kielichów, um, tutaj płyny ustrojowe, tak? Czyli tutaj um, mogą być jakieś na przykład jakiś katar albo coś takie, tego typu sprawy, um, ale też zaburzenia emocjonalne mi się pokazują, czyli stany depresyjne, lękowe, bezsenności, zaburzenia emocjonalne. Bardziej mi się to tak pokazuje, zaburzenia emocjonalne tutaj, e, brak stabilności emocjonalnej i zwrócić, zwrócić uwagę na serduszko, ale bardziej mnie się to pokazuje te problemy z sercem, ale na zasadzie właśnie nerwic. O czym nie wiesz? Jest tutaj jakaś kobieta, mm, która cię atakuje energetycznie. Może to być osoba ezoteryczna, dlatego że królowa buław, ona mówi y, o tym, że może to być osoba ezoteryczna. Tak? Osoba ezoteryczna atakuje cię energetycznie, więc zwróć na to po prostu um, uwagę, bo taka osoba cię może atakować, taka osoba może też być zazdrosna o ciebie. Um, tak jak mówię, to może być osoba ezoteryczna, ale to też królowa buław, to też może być um, ogólnie osoba z przeszłości. Często się też pokazuje osoba z przeszłości, królowa buław. Osoba z przeszłości, ktoś, kogo znasz, tak? Ktoś, kogo znasz. Może się y, ktoś taki po prostu pokazywać, to jest osoba, którą znasz, a ona cię może atakować, po prostu być bardzo zazdrosna o ciebie. Zwróć uwagę, kto to taki może być. I przy królowa buław to może być osoba spod znaku barana, więc może bardziej ci to rozjaśni obraz. Dobrze, kochani, ja wam dziękuję za czytanie. Widzimy się w jutrzejszym czytaniu ostatniego horoskopu na sierpień. Także pozdrawiam was serdecznie, tarocistka Agafi. Zapraszam was, kochani, do lajkowania, do subskrybowania i do komentowania filmu, bo jest to dla mnie bardzo ważne. Um, trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!